Hej, witam w kolejnym filmie na moim kanale i jak widzicie po tytule, jest to fanmail. Tak, dostałam paczkę od mojej widzki, nazywa się Loti LPS. I już na początku chciałam bardzo podziękować, bo nie myślałam, że w ogóle ktokolwiek będzie chciał mi wysłać paczkę, a jednak ktoś zechciał i bardzo za to dziękuję, dużo to dla mnie znaczy, bo ogólnie ja nie myślę, że jestem jakąś ciekawą osobą. W ogóle jestem w szoku, że tak dużo osób mnie ogląda i że tak dużo osób pisze mi takie miłe wiadomości, daje mi fanarty. Ostatnio dostałam takiego ładnego fanarta. Tutaj wam pokażę. Naprawdę, wy jesteście przesłodcy i ja nie wiem, czym ja sobie na to zasłużyłam, bo nie uważam, że mam jakieś super filmy, ale bardzo dziękuję za to wszystko. I teraz tą paczkę dostałam, to jest takie słodkie, że aż mi się chce płakać. Skoro już się tak rozczulam, to powiem wam, że jak mam jakiś słaby dzień i albo jak mi jest smutno, to lubię sobie wejść na YouTube'a albo na TikToka i poczytać wasze komentarze, popatrzeć po prostu, ile osób mnie ogląda. I zawsze mi to poprawia humor, więc dziękuję za taką dużą aktywność. Jestem po prostu w szoku. Ja nie myślałam nigdy, że w ogóle na YouTubie tyle osób będzie mnie lubić i oglądać, więc dziękuję. A teraz przejdźmy sobie do tej paczuszki i ogólnie sorki, jeśli światło jest złe, ale już jest późno. No i musiałam coś wykombinować, żeby jakoś to wyglądało i mam nadzieję, że jest git. Ale przejdźmy sobie do paczuszki. Jeszcze raz powiem, paczka jest od Loti LPS. Tutaj macie jej kanał. No i tak wygląda ta paczka. Okej, wydobyłam już ją z tej folii. I <laughs> takie jest opakowanie z Grincha. Przejdźmy do tego, co jest w środku. Tak to tutaj wygląda. Jest taka folia bąbelkowa. Mamy tutaj ładnie tak starannie zapakowaną tą paczkę w środku, żeby nic się nie stało. Wystarczyło tutaj po prostu rozerwać. Nie wiem, czy może będzie tu coś w stylu listu czy coś.
Mamy taką karteczkę z napisem dziękuję i dla Atari i tutaj jest Vinted tej osoby, która wysłała mi paczkę. Kurde, nie wiem, od czego zacząć. Dobra, od tego. Mamy tu naklejki. Wow, gdzie lecisz? Otwórzmy sobie te naklejeczki, tylko ja trochę nie widzę, bo jestem ślepa. Ale słodkie, bo jak pisałam z Loti, to powiedziała, że wyśle mi naklejki jakieś w moim stylu. Mamy Purina. Ja mówiłam, że kocham Purina. Widać, że mnie ktoś słucha. Dziękuję. Uwielbiam Purina. Ale uwielbiam Pusina i Purina, <laughs> więc to są takie podobne imiona. Mamy tutaj jeszcze taką naklejeczkę. Te Puriny to na pewno użyję sobie gdzieś do tła czy coś. Dalej mamy... Coś mi spadło. Atari, moja nazwa i babeczka, <laughs> ta moja, którą mam w nazwie na YouTubie. Dziękuję. Moja kotka, przesłodka. I druga. Takie dwie naklejeczki, bardzo dziękuję. Dalej mamy taką naklejeczkę z moją shorthairką w tym jej ubranku. Bardzo słodkie. Sorki, <laughs> jakieś ptaki słychać w tle, ale no jest gorąco i muszę mieć okno otwarte, bo inaczej umrę. Dalej mamy znowu Purina. Kocham, kocham Purina. Dziękuję. Na pewno wykorzystam do tła, bo są przesłodkie te naklejki. Muszę uzupełnić to tło z tym Pushinem <laughs> biednym, samotnym. Jeszcze o te naklejki z Purinem. I jeszcze mamy tutaj takiego Purina małego, jaki słodki i <laughs> takiego kogoś, <laughs> nie wiem, jak on się nazywa. Co tutaj dalej mamy? Mamy słodycze. Dziękuję, bo ja lubię. <laughs> Ja lubię słodycze, zwłaszcza Kindera lubię. Mój ulubiony słodycz to jest Kinder Country w ogóle. Bueno też lubię, więc bardzo dziękuję. <laughs> Na pewno zjem. Halo. Dobra, to było tu. Tylko ja jestem jakaś nieumiejętna.
Dobra. Mamy takie okularki. Bardzo są ładne i myślę, do kogo one by pasowały. Zaraz sobie je przymierzymy do kogoś, do jakiegoś pet shopa, ale idzie mi taki short, do którego one myślę, że będą pasować super. Więc za niedługo będzie unboxing i w tym unboxingu przymierzymy je na tego shorthaira, który mi idzie. Włożę sobie go na tą moją shorthairkę, chociaż jej tak one nie będą pasować, bo ona jest taka jasna i takie czarne okulary niezbyt pasują, ale do tych shortów, co mi idą, zwłaszcza do tego jednego, będą pasować idealnie. Wysypię sobie to na rękę może. I tak. Co tutaj mamy? Mamy tutaj jakiś naszyjnik. Założyłam ten naszyjnik i tak on wygląda. On już pasuje do tej mojej 64, bo jest jasny, a ona ma taki jasny styl. Fajnie wygląda. Nie wiem, czy to na pewno jest naszyjnik, bo trochę jest duży, ale no nie wiem, co to by mogło innego być, chociaż tak. O, tak fajnie wygląda. Jakby to czymś zaczepić tam z tyłu, żeby się nie ruszało. Ej, ej, mega fajnie to wygląda, tak szczerze. Ej, to mi się podoba. Dziękuję za to. <laughs> Fajnie, nie wiem w końcu na co to jest, ale ja będę to zakładać na jej ucho, bo wygląda zarąbiście. Mamy takie dwie kokardki, taką niebieską i fioletową. Też bardzo ładnie wygląda i bardzo dziękuję. Dobra, teraz zostały takie dwa naszyjniki, które mnie bardzo interesują, bo są perłowe. <laughs> Ja kocham perły i się mienią, kurde. Ładnie to wygląda. Dobra, załóżmy sobie najpierw ten taki zwykły. Tak się on prezentuje i bardzo mi się podoba. A więc tak wygląda ten naszyjnik. On jest podobny do tamtego. Tylko ma tutaj takie srebrne coś, ale fajnie to wygląda, bo to tak urozmaica stylizację i podoba mi się. Tak by wyglądało to razem i bardzo mi się to podoba. Będę ją tak ubierać, jak będę mieć tą niebieską kamizelkę. Został nam ostatni pakuneczek. I co my tutaj mamy? Pierwsze, co wypadło, jest to taki pień do dekoracji, do jakiejś scenografii. Fajnie, bo ja nie mam takich. Ja mam tylko takie duże, a ten jest Powiedziałabym, że idealny wielkościowo do pet shopów. Na pewno go będę wykorzystywać do jakichś zdjęć na Instagramie. Zapraszam na <laughs> Instagrama, jak już o tym mówię, ale no bardzo dziękuję. Właśnie nie wiem, gdzie takie rzeczy można kupić, ale na pewno wykorzystam, bo jakbym wiedziała, gdzie się to da kupić, to bym to kupiła, a teraz już nie muszę, bo dostałam taki w paczce, dziękuję. Dalej mamy ulotki z pet shopów. Nie wiem, czy to dlatego, że ja powiedziałam, że nie wiem, jakie są figurki <laughs> w fali drugiej i w pierwszej. Jeśli tak, to dziękuję, bo teraz wiem, jakie bym chciała w sumie, ale ten żółwik jest ładny. Tak mi się rzucił w oczy, o ten. Bardzo dziękuję, bo ja w sumie nie miałam tego. A to są fajne figurki. <laughs> Ja nie wiedziałam wcześniej o tym. Dziękuję bardzo za to. I dalej tutaj mamy ostatnie dwie rzeczy. Jest tutaj takie drewienko w kształcie serca. Tak wygląda przy mojej szorci. I ostatnia rzecz to jest taki kwiatuszek. Bardzo mi się podoba. On jest w moim stylu, bo jest złoty. A ja lubię złoto. <laughs> Jest taki w ciepłych kolorach. Ja lubię. Bardzo dziękuję. A więc to były wszystkie rzeczy, jakie znajdowały się w tej paczuszce. Bardzo dziękuję szczególnie za te ubranka, one są przefajne. Gdzie ja zgubiłam ten naszyjnik? Halo? Dobra, założyłam go z powrotem, gdzieś mi się zagubił. I już zapomniałam, o czym mówiłam. Dziękuję bardzo za wszystko, co było w tej paczuszce. Zapraszam do Loti na kanał, bo nagrywa fajne filmy. Jeszcze raz dziękuję i jeszcze raz powtarzam, że nie spodziewałam się, że będę nagrywać taki film, ale no bardzo się cieszę, że dostałam paczkę i też jest przemiłą osóbką. Bardzo dziękuję za paczkę i dziękuję! Ale to by było na tyle, więc pa!